Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zmierzchu Bogów. Czarny Mag. Także wracamy do tego tematu. Okazuje się, że po rozmowie z Garanem właściwie on się tutaj jakoś pojawia i rzeczywiście tutaj sobie siedzi, nie ma imienia, po prostu jest sobie czarnym magiem. I teraz wystarczyłoby tylko, ale tu akurat nie ma łóżka. Wystarczy się tylko przespać do północy i tak naprawdę za nim podążać. Na wszelki wypadek, gdyby cokolwiek miało tutaj być jeszcze nie tak, skorzystam sobie thorus z twojego łóżka. Gdyby coś miało być jeszcze nie tak, to skombinowałem sobie mapkę z tą jego jaskinią, to w ogóle jest gdzie indziej niż szukałem oczywiście. Troszeczkę te informacje nie były do końca trafne, które tutaj dostajemy, no ale to trzeba się podobno przyzwyczaić, bo to jest Zmierzch Bogów i tak to po prostu działa. Dobra, on już prawdopodobnie chyba wyszedł. I on szedł jakoś chyba tędy? Albo dopiero wejdzie, moment. Miałem czekać do północy podobno. Nie, jeszcze tutaj sobie siedzisz. No nie wiem, pasuje jak żebyś już sobie stąd poszedł. Nie wiem, może mam cię zagadać, na przykład wtedy wstaniesz i sobie pójdziesz. Nie wiem, te rutyny tu zawsze dziwnie działały, bo jak się prześpię, to tak naprawdę ci orkowie, i wszyscy ludzie w ogóle, nie ruszają się jakkolwiek z miejsca, tylko zostają w tych samych miejscach. A chyba dopiero po chwili będą, chociaż może nie, będą się ruszać. Halo.
Magu, co knujesz z Thorusem?
A, słyszałem o tobie. To ty walczyłeś ze smokiem ożywieńcem.
I wygrałem.
W takim razie powinieneś bez wahania wyjawić mi wasze podłe plany.
Zanim to zrobię, nie zawaham się rozwalić ci głowy. Wyślę cię na łono Beliara.
Ale to chyba nie tu. Aha, dobra, spoko. To po prostu nie tutaj, także wczytujemy. Okej, czyli po prostu nie możemy z nim pogadać teraz, mimo że tutaj strażnicy nas wpuszczają, musimy poczekać, aż on jakoś opuści to jego miejsce. Tylko kiedy on to zrobi w takim razie? Już tam w międzyczasie sprawdzałem, czy nie trzeba się czasem do wieczora przespać, bo tam z tych rozmów wynikało, że on wieczorem sobie idzie, ale jednak chyba chodzi o północ, tylko tyle, że on tutaj sobie woli zjeść zupkę niż gdziekolwiek iść. No i nie bardzo wiem teraz, jak to mam zrobić, żeby... O, moment, ty idziesz, czyli jakieś rutyny się tu zaczęły dziać, ale ty nie wstajesz. Dobra, sprawdźmy sobie mapkę. To miejsce jest gdzieś tutaj, mniej więcej. Tutaj są jakieś wzgórza i to chyba tu dokładnie te takie wydmy. No a gdzie ten czarny mag? Może trzeba się odsunąć od niego trochę dalej czy coś i wtedy się pojawi. Pójdę sobie tu na przykład. Znaczy wtedy wstanie. Okej.
Twoja decyzja.
I teraz powinien ruszyć z kopyta. Ale tego nie robi. Nie wiem, może po prostu pójdę w to miejsce i on tam się przeteleportuje wtedy? Czy to tak nie działa? <laughs> Nie wiem. Jest północ, no już ludzie tutaj, orkowie tu zaczynają różne rzeczy robić rzeczywiście. Gdzie tu chyba jakieś wąty mają. Ciężko mi powiedzieć, czy ten mag się ruszy, czy nie w ogóle. Czy mam czekać na niego, czy co robić? Mogę tu coś zdążyć jeszcze obrabować w międzyczasie, jakby się dało. Gdzieś tu było jakieś wejście chyba. Nie, to jest tylko przejście. Coś tu się dało wychodzić właśnie. A, tu śpią jacyś ludzie.
Co jest?
Dobra. No i teraz powiedzmy już musi iść. To już musi być to. Tu go nie widzę. Jezu, no będzie jadł tę zupę, no. Jem zupę. Co to jest za zupa? No, jest! Wstajesz, Boże święty, w końcu. Oh, idziemy za nim. Ogólnie rzecz biorąc, można go zabić po prostu już poza wioską, żeby żaden ork czy ktokolwiek się nie czepiał, że go bijemy. Ale podobno najlepiej jest go zabić w jaskini jego, czyli już do końca jak tam dojdzie. Wiecie co, wydaje mi się, że ja to wytnę, bo jak on ma tak iść, a to jest lekki taki kawał drogi, można powiedzieć, no to ja to po prostu tutaj zrobię takie fiki-miki i cyk. Okej, jesteśmy na miejscu. To jest ta jego świetna jaskinia i trzeba przyznać, że się tutaj urządził ładnie. Tych pulpitów do czytania jest trochę. Być może jakaś skrzynka, tylko jej jeszcze nie widzę. Ale ja tutaj chętnie sobie pobuszuję. Czyli tak, zapisujemy grę, odbywamy z nim tę rozmowę jeszcze raz. Czemu nie masz tu? Jak ty to robisz? Czemu ten stół jest odwrócony? Powinno być tak wszystko ładnie, a nie... <laughs> Dobra, nieważne. Fajka wodna, tu żeby nam nic nie przeszkadzało, stanę sobie tutaj. I jeszcze raz ta rozmowa po prostu.
Magu.
A.
W takim razie
O, dobra, dobra.
Zanim wyślę cię na łono Beliara.
I siub mu, o proszę. I siub mu. Dobre, ten dwuręczny jest zarąbisty. Tylko że muszę uważać, ale ogólnie rzecz biorąc tyłu. On jest, ciężko mu jest przed tym spierniczyć, bo to jest strasznie długi miecz. <laughs> Naprawdę fajnie to wychodzi. Siła plus 2, wszystko zrobione, dobra. Czarny mag, w nim było szata mrocznych szczuk, z niego wypada, <laughs> serio? Jeszcze to mogę założyć, tak? Aha, teraz ja jestem czarnym magiem. Ej, no <laughs> czemu miałbym tego nie nosić, skoro dodaje mi dużo fajnych rzeczy i odporność na choroby. A nie ma jakichś mieczyków czy coś, że na przykład będą mnie w tym ścigać. Pff, głupota. Jeszcze on ma te szaty dalej na sobie.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Jestem Xardasem teraz i uczę się alchemii i innych takich pierdół. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi.
To coś o sztuce kowalstwa.
Dobra, jest o kowalstwie nawet. Wow, co to jest za miecz?
A kiedy Beliar zobaczył, co robili słudzy Innosa, uniósł się gniewem i istota pełna starożytnej mocy przybyła na jego wezwanie i powstała z ziemi, a wraz z nią inne potężne istoty.
Szkoda, że tego nie można przewijać, bo w sumie to już słyszeliśmy kiedyś. Dobra, najpierw sobie zobaczę, co to za miecz. Miecz Austina. Co ty jesteś za miecz? Ej, dobre. Duży oręż 3. Nie, walka mieczem 3, to jest jednoręczne, dobra. To trudno, to nie będziemy raczej używać, ale spoko. Teraz jeszcze te dwa pulpity.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Czyli tutaj zawsze coś jest, żeby coś po prostu po tej walce mieć takie nagrody, że szok.
Ale nadszedł kres potężnych istot, albowiem taka była wola Adanosa.
O, dokładnie.
I Adanos zesłał powódź, a ta zmyła istoty z powierzchni ziemi.
No to też kojarzę. Co tutaj jeszcze jest? Jakieś ognista pokrzywa? Może jakieś zioła są takie ciekawsze. Wytrych jest, zardzewiały miecz. Beczka z wodą, beczka z wodą. To czytałem, ognista pokrzywa. Patrzę, czy tutaj na pewno jeszcze czegoś nie ma. Co? O, zardzewiały topór bojowy. Nic nie leży na tych stołach i tak dalej? Chyba nie. Dobra, no to wychodziłoby, że to zadanie mamy zrobione. Tej czarodziejki rzekomej tutaj nie ma. Nic tutaj sobie z żadną czarodziejką nie robi, to są tylko plotki. A no i tutaj też już chyba nic nie leży, tak... Wow, jaki dźwięk. Tak zanim szedłem i tutaj były jeszcze wilki. Wilki w sumie razem pozabijaliśmy, troszeczkę mi doświadczenia zgarnął. Ale dobra, no to jeżeli sytuacja teraz wygląda tak, że mamy punkty nauki, można by było się nauczyć, no ale przede wszystkim polecimy do Geldern. No, halo, leć, leć. Zobaczmy, czy... Kurde, chyba nie zapisałem. Stój! A, dobra. Nie, bo nie wiem, czy w tej szacie mnie nie będą gonić albo coś. Miejmy nadzieję, że nie. Chociaż to jest naprawdę dziwne. Czemu z niego wypada szata i mogę ją od razu ubrać w ogóle? Dobra, zapiszę sobie tutaj jeszcze raz. Wyglądamy głupio, no <laughs> ale zawsze to jest jakieś tam odporności i tak dalej, więc czemu by nie? Nie będę tutaj tak bardzo na to zwracał uwagę. Niech tutaj się troszeczkę łatwiej dzięki temu gra. No i teraz powinien już ten Inog, Anog iść ze mną, tak?
Czarny mag już nam nie zagraża.
Teraz ja jestem czarnym magiem.
Wielkie dzięki. Anog będzie zadowolony.
No to dobra.
Zrobione.
Wspaniale, Innos był dla nas łaskawy. Ruszamy do Silden, dobra.
Chodź za mną.
Dobrze.
Aha, i ty idziesz za mną teraz. To chodźmy się przespać <laughs> najpierw.
Bo chciałbym to jednak robić w dzień. A poczekasz sobie, postoisz te 8 godzin czy tam ile, nie? Poranek, pięknie. <laughs> Nie, naprawdę bawi mnie to, że mam szatę taką na sobie i miecz dwuręczny, to... <laughs> Dobra, idziemy sobie po prostu z nim dalej. Kamerka, co do kamerki, kurczę, nie, to nie jest zbyt dobry pomysł ogólnie, bo ciężko się kluczuje ten green screen, jeżeli chodzi o tamtą kamerę, a jakość nie jest jakaś dużo lepsza, to znaczy pewnie w tym Full HD byłaby lepsza, no bo byłoby wtedy te 30 klatek na niej, czyli tak jak teraz jest na tej, ale i tak to nie jest chyba aż tyle warte zachodu, ona i tak jest zmniejszana, więc w zasadzie co to, kto to jest? Halo. Zabiłem czarnego maga i przyszedłeś po mnie? Tajemniczy.
Kim ty jesteś? Jesteś tu, by walczyć? Czy żeby zaprowadzić zmiany? Jesteś wojownikiem czy przywódcą?
Nie rozumiem.
Zrozumiesz. Jestem tym, który cię pokieruje. To, czego szukasz, znajdziesz w jaskini w pobliżu Silden.
No, Co?
Odpowiedzi przychodzą tylko, jeśli ich szukamy.
Błagam.
Czekają cię wielkie próby i cierpienia. Musisz być na nie przygotowany.
Elementy pancerza dla tajemniczego wędrowca. Zniknął. Halo. Jesus, co, widziałeś to? <laughs> Geldern, Silden, nie wiem, czyli powiedzmy pomiędzy tym a tym jakaś jaskinia. No byłem tutaj w jaskiniach z tego co pamiętam, jak przechodziliśmy, ale nie wiem, nie było tam jakiegoś elementu pancerza. Być może teraz się pojawił, tutaj rzeczy się pojawiają i znikają na twoich oczach, także jest masakra. No niby magia z jednej strony. No, także ta kamerka ewentualnie by się przydała do czegoś w rodzaju, tak jak robiłem film z mrożoną kawą, to na przykład wtedy byłoby spoko. No ale dobra, to już kiedyś następnym razem, a teraz po prostu zostaniemy przy tej, jest fajna, jest ok, nie muszę tam za bardzo tracić czasu na dodatkowe montaże. Nie wiem, no wejdę tu, bo może rzeczywiście się coś pojawiło. Ta jaskinia wydaje się dość duża. Tu były zombiaki, nie? Właśnie, ja tych zombiaków nie wyciąłem wszystkich. Aha, jeszcze muszę zostać mistrzem areny w Trelis. Także to też sobie gdzieś tam zrobimy. Dobra, są zombiaki. Jezu, co ty robisz? Są zombiaki. Może w którymś z zombiaków to leży, albo nie wiem gdzie. Czy on w ogóle... On się gdzieś zgubił, Boże Święty, błagam was, nie. Nie róbcie mi tego. Gdzie ty się zgubiłeś? Ty nie mogłeś wejść do takiej wielkiej jaskini? Jezu, jak tu ciemno. Kurde, i pewnie przepadł albo coś. No przepadł, patrzcie się.
Nie ma chłopa. I nie wiem, czy... Nie biegłem jakoś szybko. Potknął się. Umarł i rozłożył tak szybko. Dobra, ja sobie to wczytam i... A nie, jesteś, dobra. Jezu, gdzie ty byłeś z tymi zombiakami tam? Przecież nie było cię widać nawet. Chodź, gościu, bo mnie normalnie krew nagła za zimno mi to dobrze, w sumie ciśnienie mi się podnosi. <clears throat> Krew zaczyna buzować, coraz cieplej. Chodźmy na te zombiaki, nie wiem, będę patrzył cały... No i tu się już zaczynasz jakieś densy robić. Chodź. Dobra, dobra, dobra. Nie ma problemu, nie wiem, on się mógł zaciąć i... Dobra, zapisuję już, tam zombiak wyciąga na mnie miecz. Ale to mówię, to nie powinno być trudne, bo... Patrzcie. Robię sobie tak i nie trafiam, nie? Ale dobra, zaraz. <laughs> Jeszcze raz. Nie trafiam.
Ty nic nie rozumiesz, co?
Właśnie, pomóż mi, a nie, kurde, będziesz tak stał. Nie, na zombiaki może to nie jest jakaś super najlepsza broń. Cholera, Jezu, jestem... No nie! Jeszcze mi lagę wbije. Ach, dobra, ale mało mu to bierze. Średnio to jest opłacalne. No, bardzo słabo to idzie, także nie. Trzeba to będzie inaczej robić po prostu. Być może szybkimi zwyczajnie. No, czemu nie zrobiłeś żadnego? No właśnie. No, to go dosięga. No czemu ty nie bijesz, jak ja wciskam? Boże, jeszcze mi wbili lagę. Jakie kombo, nie mogę... No bij! Ja wcisnąłem, nawet było słychać pewnie na mikrofonie. I on... Aha. Jakie głupie rzeczy. On zginął, czy co? Moment, bo mi go zabili chyba, albo nie wiem. Cóż za pasjonująca walka. Zostaw go.
Pokazałeś mu.
Dobra, ten silny jest dużo lepszy. Schodźmy teraz na te zombiaki. No, to jest chyba lepsze. Po prostu walczyć w ten sposób.
Pokazałeś mu.
Jak dwuręcznym mieczem jestem w stanie lepiej spamować niż zombiaki, to jest naprawdę mas... O nie! Dobra, spoko. Zajął się i tak nim.
Żadna strata.
O! Jak ja to? Widzieliście to? To nie był taki szybki, szybki, to był taki wbicie. Jak ja to zrobiłem? Są tu jakieś kombinacje? Z nich nic nie wypada, czyli to tutaj nie było tego pancerza raczej, czy elementu. Jeszcze sobie tylko tak zobaczę. Trochę to jest takie przedłużanie, mi się to też nie podoba, ale no kurde, jeszcze tak głupio to powiedział. Było napisane geldern, on powiedział silden, w ogóle jakieś pierdoły, paranoja. Ale dobra, no sprawdziliśmy te jaskinie, przynajmniej zatłukłem zombiaki, zawsze to jakieś doświadczenie. Ale jak ja zastanawiam się, jak ja ten cios zrobiłem. Zrobiłem coś takiego, że silny? Potem... O, nie, zaraz.
Nie wiem, nie mam pojęcia. On zrobił jakąś taką jakby wbitkę szybką. No nie, nieważne, zaraz i tak będę mógł chyba robić te wbitki normalne, bo jak się uczymy tego, tak. Chyba że to ta jaskinia pomiędzy przejściem, tym takim tunelem. Może to to. Zobaczymy. No, więc będę mógł się nauczyć tego dużego orężu 2 za chwilę. Akurat do Inoga, do którego idziemy. Anoga właściwie. Jeszcze mi się mylą. Wow, tutaj też nie było nic wcześniej już. Troszeczkę to przypomina... No i patrzcie, czemu on biegł dalej? Się nie da walczyć normalnie. No idź.
Żadna strata.
Jakie gówno. Uleczę się, bo mnie zje ta trucizna. Dobrze, mam dużo mikstur. Idę, wciskam. No teraz jest. Wcześniej. A prawy nie, prawy tak nie robi. A cholera, to będzie problem. No właśnie, i mi się dlatego psuje. Nie. Ja pierdzielę. W ogóle nie chcę się tak ruszać, jak on to robi. Wilki to mnie zaspamują, coś czuję. A on sobie poradził z wilkiem, wow. Weź tu się pokręć tym toporem czy coś. Ciężko, nie? No i bij! Ale nie dwa razy. Nie zawsze po prostu, o, widzicie? Teraz robię jakiś unik. Nie zawsze to wchodzi. Strasznie spierdzielone. Muszę dwa razy czasem wcisnąć, nie robi mi tego, co chcę. Jeszcze przytnie i kurde nie wcisnę. Muszę się niestety leczyć podczas walki. No <laughs> i wcisnąłbym i... Nie. No nie są te momenty, które ja chcę. Nie, tak nie było w Gothicu 3, po prostu tu jest to tak zwalone, że po prostu się w pale nie mieści. I tam była już...
Żałosna kreatura!
Wow, triple kill. Już tam było czasem ciężko, bo te wilki spamowały i tak dalej. To było głupie, to było złe. Ale tutaj to jest tragedia. Jeszcze ten unik się robi od czasu do czasu. Też zauważyłem, że chyba lewo... Moment. Nie, teraz jest okej, nie wiem. O Jezu, uderzyłem go. <laughs> Sorry. Sorry, bizony. Wow! Co to było? Ej, w zasadzie dobry sposób. Zatruć wilka i on sobie tutaj odłączy się od stada. Jezu, i mi nie mogę wciskać tego. Ej, ta walka będzie przerąbana w tej grze po prostu.
Żadna strata.
Naprawdę, to jest tragedia, jak to jest zrobione. Aż... Krwiopijcy ciężko zatruć raczej, ale spróbujmy. No ja, zatruło. No to fajnie. Tylko że musi mnie uderzyć albo ja jego, żeby... No i patrzcie, unik zrobił, ja się tylko cofałem, błagam. Raz wcisnąłem i się cofałem. No i <laughs> uderz! On idzie dalej. Idę w przód, wciskam, nic. Wciskam, teraz, za drugim razem.
Pokazałeś mu. Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Idę w przód, wciskam, nic, wciskam. Gdzie? Dwa razy muszę, żeby tak naprawdę raz uderzył. To jest jakieś głupie, bo... Znaczy, to jest kwestia tam jakiegoś przyzwyczajenia, ale na początku będę miał z tym problemy na pewno, bo to jest głupota.
Dobra, chodź. Przynajmniej da się tak wywabiać każdego pojedynczo w takim razie. Niby w grupie jest, ale jednak nie. Dobra, to było złe. Dobra, pięknie.
Żałosna kreatura!
Okej. Dobra, przewinę to, przebrniemy przez to już w ten sposób, bo to... Dobra, idziemy sobie dalej, bizonów nie ruszamy, niech sobie tutaj żyją. Zresztą dziwne kombo, nie wiem, czy to pięciu naraz mnie uderzyło, czy co w tamtym momencie. Muszę sobie to na filmiku zobaczyć, ile miałem wtedy dokładnie życia, ale wydaje mi się, że dość dużo, a tu nagle na raz i nie żyje, także <laughs> ciekawa sprawa. Dobra, no tu się faktycznie porobiły jakieś zwierzęta, być może tutaj będzie coś. Będzie jakaś ta część pancerza, czy coś takiego. Tego wilczka sobie też jeszcze weźmiemy. Okej, jakiś tam progres będzie. No jego odprowadzę, tego maga zabiliśmy, także spoko. Bij. No bij. Dobra.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
50 tylko, Jezus, miliard powinno być za wilki tutaj. Troll jest chyba prostszy. No ale dobra, idziemy dalej. Jest kolejny wilk. Sam, chyba sam. To sobie go zwabimy w ten sposób. Czemu nie dostał? Tam coś jeszcze dalej jest, chyba jakiś ścierwojad albo dzik. Nie wiem, co tam jest, nieważne. No, zajmij się nim. Ja ci tu przywalę. O kurde.
Żałosna kreatura!
Gilotyna, pięknie. Fajnie to wygląda. Co to jest? Ścierwojad. Ale jakiś inny. No bij. No, ścierwojady spoko.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Nie to samo co wilki. Coś tutaj nie leżało? Chyba nie. To był ten wilk. To raczej nie chodzi chyba o tę jaskinię w takim razie. Strzała, to ta moja nietrafiona. No nie wiem. 3 strzały, pięknie. To już jest coś, trzeba przyznać. Oj. I ścierwojady też tak dużo nie biorą życia, także spoko.
Żałosna kreatura!
Jeszcze ci tu dalej muszę odprowadzać? No chyba tak, w sumie do samego końca prawdopodobnie. No i ta jaskinia, no zlokalizuję sobie ją najwyżej później, bo może chodziło o geldern, no jakąś drugą stronę, bo to było napisane tak, powiedział tak, cholera wie. Chociaż dziwne, że aktor dubbingowy pomylił się, miałby się pomylić tak z nazwą, bo już tam mówiliśmy, rozmawialiśmy ostatnio coś o Hamlarze, że coś tam było w komentarzach, że on nie był paladynem, bo tam aktor powiedział bez mojej magii na samym początku Gothica 3, a tam było bez swojej magii paladyni nie mogą coś tam, coś tam. Więc to tak się mógł pomylić, ale nazwę miasta raczej nie, więc coś tutaj ktoś pozmieniał. Nie wiem dlaczego.
Miło się z tobą gadało.
Skoro zmienione było na Geldern w napisie, być może Content Mod to zmienił, żeby naprowadzić gracza, że to jednak koło Geldern gdzieś jest. <laughs> Kto wie, no na pewno mi pomożecie w komentarzach, jak nie, to sobie znajdę to po prostu sam i zobaczymy. A tymczasem idziemy sobie brat do brata, zobaczymy, co tu będą mieli do powiedzenia i przy okazji nauczę się u niego dużego oręża 2 i trochę siły, bo już w sumie niedużo brakuje, żeby nosić przecież to. A nawet to. <laughs> 220, a ten ma 75, znaczy 120 tam brał. Dobra, także rozmawiamy sobie tu.
Gdzie jest mój brat?
No tu.
A, najpierw to. Lepiej walczyć toporem. To jest to.
Chcę lepiej walczyć toporem.
Dobra. Punkt nauki 8. Plus 5, zobaczmy, ile będę miał. 207, pozostałe 3. To akurat do 210. Inwestujemy w siłę, to jest już koks, nie ma przelewek. Dobra.
Zrobione. Mam inoga. Teraz zabierajmy się do pracy.
Dobrze.
O, i poziom. I zdolności łowieckie. Zabierajmy się do pracy.
Co planujesz?
Aha, dobra, dałem koniec.
Najpierw muszę wybrać jedną z dwóch rzeczy. Po pierwsze, poprosić Gorna o pomoc. Albo
Co? Przecież to on rozpętał to szaleństwo. Nie chcę jego pomocy.
możesz nie chcieć jego pomocy, lecz z pewnością jej potrzebujesz.
Jak może mi pomóc?
Może przysłać wojsko do obrony przed orkami.
Jesteś pewien?
O walce wiem więcej niż ty będziesz kiedykolwiek wiedział. Czas, żebyś zaczął mnie słuchać.
Dlatego to ja uczę się od ciebie.
Dobrze.
Na walce wiesz więcej. Nauczysz mnie walki?
Nauczysz mnie walki?
<laughs> Jeszcze takim głosem. Dobra.
Jeśli Gorn postanowi nam nie pomagać, to musimy porozmawiać z Thorusem.
Dlaczego? A, rozumiem. Żeby zatrzymał ataki orków.
Tak, pójdę już.
Porozmawiaj z Thorusem. Dobra, ale moment, tam jeszcze nie zauważyłem, bo gadałem jakieś głupoty. Anog potrzebuje pomocy Gorna albo porozmawiać z Thorusem, czyli w zasadzie... Kurde, Gota jest strasznie daleko. Elementy pancerza. Niezwykle tajemniczy jegomość zaczepił mnie dziś w pobliżu Geldern. Poprosił mnie o znalezienie trzech części pancerza. Wcale nie. Pierwsza z nich powinna znajdować się w pobliskiej jaskini. Kto wie, gdzie przyjdzie mi spotkać tego nieznajomego następnym razem. No ja nie wiem, gdzie, ale... Czy ja tej skrzyni nie kradłem? Chyba nie. To z tobą tak. A ty co mi jeszcze powiesz?
Interesujące.
Nic. Dobra, czyli wychodziłoby na to, że albo idę do Thorusa. To chyba nie jest wybór taki, nie? Bo to jest o czymś innym. To jest, że muszę przekonać Gorna, aby wysłał Anogowi żołnierzy do ochrony jego ludzi przed orkami Thorusa. A z Thorusem, Anog prosił mnie, by porozmawiał z Thorusem i przekonał go do opóźnienia ataku na karawany z Geldern. Czy <laughs> opóźnienia, aha. Że atakujcie, ale troszkę później. Czyli po prostu... Ej, właśnie, Jezu, ja muszę punkty nauki też spróbować inwestować przecież tutaj. Ja o tym zapomniałem, ja potrzebuję trochę więcej życia. To już sobie zainwestujemy. Chociaż tyle wystarczy jak na razie. Znaczy nie mogę więcej, ale już niech będzie ten cały poziom na to. Chociaż źle zrobiłem. Bo przecież jakbym miał te 10 siły, <laughs> to bym miał już tą broń. Ale to nic, to nie, jeszcze ten miecz nie jest taki najgorszy. Także on jest długi przede wszystkim. Nie wiem, czy ten topór byłby tak samo długi. Więc kurczę, wiecie co, zrobię szybki zapis i polecimy do Trelis jeszcze raz. Porozmawiamy z tym Thorusem. No może to jest jakby, to nie jest jakiś wybór, że między tym a tym. Jezu, ta szata maga, <laughs> Boże święty. Co tu się dzieje w tej grze? Po prostu miód.
Okej, powoli się chyba czas odcinka kończy. Ja tam robiłem jakieś cięcia, ale wydaje mi się, że to już trwa długo, a ciężko się w to gra. Być może też ciężko się ogląda, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Że jakoś będziemy mieć wszyscy razem motywację, ja do ukończenia, wy do oglądania tego. No, teleportuj się, ludzie, ileż można. Dobra, jesteśmy w Trelis, coś tutaj się zmieniło. Nie ma czarnego maga. Ciekawe, czy thorus mi coś powie do tego. To jest zastanawiające. Czy się zdenerwuje? Przecież nie powinien wiedzieć, nie? Pokonałem go za miastem. O.
Przybywam z Geldern.
Sid...
Anog domaga się, abyś rozkazał orkom zaprzestania napadów na karawany.
Kurde, co oni gadają?
To zrozumiałe, że się tego domaga, ale bierzemy udział w wojnie. Potrzebujemy broni oraz rudy. Twój przyjaciel Gorn atakuje moich ludzi.
Aha. Rozumiem, czyli jeżeli chcę się opowiedzieć ze stroną Gorna, no to muszę iść do Goty, a jeżeli Thorusa, to tutaj. Ech, kurczę, czyli nie, no wolałbym raczej z Gornem, nie, bo to wiadomo, jednak stary kumpel i tak dalej. A tutaj jeszcze jest, w Trelis są jakieś zadania, to jest tak dziwnie poukładane, że ja nie wiem, czy je robić. Co?
Obywatelu.
Krążą plotki, że w całym Trelis.
Aha, dobra. Dobra, nie. Dobra, to później, to w następnym odcinku po prostu. Ja sobie i tak to wczytam i pójdziemy do Trelis normalnie. I nie wiem, może tu jakieś zadania trzeba będzie zrobić, bo do Goty jest wciul daleko po prostu i tu by pasowało, nie wiem, odwiedzić Monterę po drodze, dopiero wtedy Gotę ewentualnie, tu są jakieś jeszcze takie mniejsze faremki i takie inne rzeczy. Nemora jest, coś tutaj ciekawego może jest, nie wiem. Więc dajcie znać jeszcze, co sądzicie, co powinniśmy robić, ale wydaje mi się, że jeżeli mamy iść do Goty, to ogarnijmy sobie całe Trelis i potem Monterę i dopiero Gotę, czy jakoś tak, tymi zadaniami, żeby to mieć jakoś tam z głowy, jakoś to w miarę poukładane, nie? Bo na razie to wygląda dość słabo. Dobra, to ja sobie to wczytam, ogarnę sobie na spokojnie, a tymczasem dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia.